Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbieramy za nagrody, nagrody za FUT Champions. Oprócz tego yy, zobaczycie paczki z sześcioma informami, właściwie sześć pojedynczych paczek z informami. Także trochę tego mamy. Tutaj dostajemy dwie paczki mm, za sto tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy monet. Yy, w ten weekend miałem, słuchajcie, rozegrać osiemdziesiąt spotkań, no ale jak widzieliście, był pewien glitch, który sprawił, że E A musiało odwołać FUT Champions w bieżącym tygodniu. Zresztą on nadal działał jeszcze wczoraj tak naprawdę, dlatego nie ma co się dziwić, bo jeżeli ludzie mają wykorzystywać te glitche, no to bez sensu taka niesprawiedliwa gra, więc tutaj propsy dla E A. No i myślę, że możemy otwierać te paczki, dwie za sto tysięcy, zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Jak ekran by się zatrzymał, to nie miałbym nic przeciwko, ale w pierwszej paczce duża flara, natomiast... O, Müller, okej. osiemdziesiąt siedem overall, okej. Duża flara, natomiast no wiadomo, no tym Müllerem za bardzo nie pogramy. Ej, chociaż jest też Ben Arfa, który też ma swoją wartość. Müller około dziesięć ka załóżmy. E, no to tutaj szanuję. Do tego, słuchajcie, tego Ben Arfę jeszcze sprawdzimy, resztę wystawimy na listę transferową. Ben Arfa też swoje kosztuje, okej. Także ponad sto tysięcy ogólnie myślę, że wyjdziemy na tym pack openingu. Zresztą tutaj wezmę wszystko sobie. Słuchajcie, w niedzielę też prawdopodobnie rozpocznie się nowa seria, którą planu-, planowałem już bardzo, e, dawno temu. Dowiecie się, no myślę, że w niedzielę dopiero, e, co, co to będzie tak naprawdę. Na razie pozostawiam was trochę w niepewności. Tutaj mamy S O, nieco gorsza karta, chyba to jest Fonte. Tak jest, osiemdziesiąt trzy overall. E, no ale też mam, mamy, słuchajcie, w tym odcinku na pewno walkout wśród tych informów, bo właśnie dzięki jednemu, e, informowi udało mi się wykupić legendę Vieiry. No właściwie, no wiadomo, że <laughs> za wartość tego informa nie dostałem tego, tego Vieiry, bo Wiej-, Vieira kosztuje dwa miliony, e, coinsów. Natomiast, e, po sprzedaży, mm, tego Vieiry spokojnie mogliśmy, Boże, po sprzedaniu tego informa mogliśmy sobie pozwolić na tego Vieira, a teraz sami zobaczcie, jakie informy trafiliśmy. Okej, moi drodzy, mamy sześć paczek z drużyny tygodnia, zobaczymy, czy coś ciekawego trafimy. Jest trochę tych kart ciekawych do trafienia. Pierwsza karta S O, o, Marcano, nie no, za wiele nie będzie warty, więc myślę, że od razu wysyłam go na listę transferową. Udaje się, e, na kolejną paczkę. No żeby było jedno boom, chociaż jedno boom z tych informów i naprawdę Vieira do naszego składu dołączy i to lada moment. Mamy S P K, a Badley to też będzie zawodnik warty niewiele, ale nie ma co narzekać, zawsze mogło być gorzej. Dobra, wybierzemy teraz tę paczkę i czy będzie jakieś boom, flara. Ładna, napastnik Włochy, Cagliari i to jest Borriello. Trzecia paczka i niestety słabo, słabo. Okej, jeszcze trzy paki przede mną. Jest zatrzymanie ekranu, a więc będzie to genialny inform! Kto tam mógł mieć walkout? Uwaga! Kto to jest? Kto ma Anglik? Czy to jest Harry Kane?
Harry Kane! I ta karta będzie warta na pewno sporo! O, ho, ho, mamo, dobra, jeszcze e, tym bardziej, że możemy go sprzedać od razu. Zobaczmy jego wartość na rynku. Widełki do trzystu tysięcy, dwieście czterdzieści tysięcy najtańsze. Mamy ładny walkout, tutaj już nie będzie walkoutu, może jeszcze jakaś fajna karta nam się trafi, no ale ten, ten Kane już na pewno da nam e, właściwie zarobek na, na tego, na tego, na legendę Vieirę. I ostatnia paczka. Zobaczmy, czym zakończymy otwieranie informów i uwaga, w środku kolejny śpek. No strasznie te karty się powielały, niestety, no ale trudno. Okej, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, to koniecznie zostawcie kciuka w górze, a żeby nie przegapić nowej serii, która prawdopodobnie ruszy w niedzielę, zostawcie subskrypcję. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, no i na razie.
Chwila, może byś się fajnie przyłączył. Nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Taki progres, że chylą mi czoła i dół. Nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre. Miłość i ona.